Większość ludzi podchodzi do manifestacji w niewłaściwy sposób. Skupiają się na działaniach, potem na wynikach, a na końcu na uczuciach. To odwrotna kolejność. My odwrócimy ten proces. Zaczniemy od uczucia. Następnie przyciągniemy okoliczności. Wreszcie podejmiemy działanie. Pomyśl o tym tak. Wyobraź sobie, że chcesz nowy samochód. Nie skupiaj się na oszczędzaniu pieniędzy czy wizytach w salonach samochodowych. Zamiast tego poczuj ekscytację z jazdy swoim wymarzonym autem. Poczuj skórzaną kierownicę w swoich dłoniach. Poczuj zapach nowego samochodu. Tak właśnie rozpoczynasz manifestację. To metoda bądź, miej, działaj. Najpierw bądź osobą, która ma to, czego pragnie. Następnie przyciągnij okoliczności, które pozwolą ci to mieć. Wreszcie podejmij działania, które naturalnie się pojawią. To jest klucz do skutecznej manifestacji. Zacznij od wewnętrznego uczucia, a reszta podąży za nim. Pamiętaj, że twoje uczucia są magnesem, który przyciąga twoje marzenia. Skup się na tym, co chcesz poczuć, a nie tylko na tym, co chcesz mieć. To metoda bądź, miej, działaj. Najpierw bądź osobą, która ma to, czego pragnie. Następnie przyciągnij okoliczności, które pozwolą ci to mieć. Wreszcie podejmij działania, które naturalnie się pojawią. Pierwszy krok jest kluczowy. Musisz wcielić się w uczucie, że już posiadasz swoje marzenie. Poczuj radość, wdzięczność, ekscytację. To nie jest jednorazowa akcja. Musisz pielęgnować te uczucia codziennie. Jak to zrobić? Wizualizacja to potężne narzędzie. Zamknij oczy i wyobraź sobie swoje marzenie jako rzeczywistość. Niech będzie żywe. Zaangażuj wszystkie swoje zmysły. Co widzisz, słyszysz, czujesz, smakujesz i dotykasz? Inną potężną techniką są afirmacje. To pozytywne stwierdzenia, które wzmacniają twoją pożądaną rzeczywistość. Powtarzaj je codziennie z przekonaniem. Na przykład, jeśli chcesz przyciągnąć bogactwo, powtarzaj: jestem magnesem na pieniądze. Obfitość płynie do mojego życia bez wysiłku. Sekcja czwarta. Przyciąganie okoliczności. Prawo przyciągania w akcji. Kiedy już wcielisz się w uczucie, wszechświat zaczyna działać swoją magią. Twoje myśli i emocje stają się magnesem, przyciągającym to, czego pragniesz. To prawo przyciągania w akcji. Zaczynasz dostrzegać, jak twoje intencje materializują się w rzeczywistości. Zaczynasz przyciągać ludzi, możliwości i zasoby, które są zgodne z twoją pożądaną rzeczywistością. Twoje życie zaczyna się zmieniać na lepsze. Pamiętaj, wszechświat reaguje na twoją energię. Twoje wibracje są kluczem do przyciągania tego, czego pragniesz.
Kiedy emitujesz częstotliwość radości, wdzięczności i obfitości, przyciągasz te rzeczy do swojego życia. To jak magnes przyciągający metal. To jak strojenie radia do właściwej stacji. Musisz dostroić swoje myśli i uczucia do tego, czego pragniesz. Tu właśnie pojawia się zaufanie. Musisz zaufać procesowi. Zaufanie jest kluczowe, aby przyciągnąć to, czego pragniesz. Musisz wierzyć, że wszechświat sprzysięga się, by urzeczywistnić twoje marzenia. Twoja wiara jest fundamentem sukcesu. Nie zniechęcaj się, jeśli nie widzisz rezultatów natychmiast. Cierpliwość jest cnotą w procesie manifestacji. Skup się na uczuciu, a okoliczności się ułożą. Twoje pozytywne myśli i emocje są kluczem do sukcesu. Sekcja piąta. Podejmowanie inspirujących działań. Ostatni element układanki. Ostatnim elementem układanki jest inspirowane działanie. To jest moment, w którym wszystkie twoje wysiłki i intencje łączą się, tworząc pełny obraz twojej wizji. Nie chodzi o to, by na siłę coś wymuszać. Chodzi o to, by być otwartym na możliwości, które się pojawiają i działać z entuzjazmem i celem. Kiedy jesteś otwarty, wszechświat odpowiada. Kiedy jesteś zestrojony ze swoją pożądaną rzeczywistością, będziesz otrzymywać intuicyjne sygnały. Te sygnały są jak drogowskazy, które prowadzą cię w kierunku twoich marzeń. To znaki od wszechświata, które prowadzą cię do twoich marzeń. Każdy znak jest jak mały cud, który wskazuje ci drogę. Zwracaj uwagę na te znaki i działaj zgodnie z nimi. Każdy krok, który podejmujesz, przybliża cię do twojego celu. Pamiętaj, manifestacja to współtworzenie ze wszechświatem. To proces, w którym twoje działania i intencje spotykają się z odpowiedzią wszechświata. Ty wykonujesz swoją część, wcielając się w uczucie i podejmując inspirowane działania, a wszechświat wyjdzie ci naprzeciw. To jest piękno współtworzenia. Teraz idź i stwórz życie swoich marzeń. Masz wszystkie narzędzia, których potrzebujesz, aby osiągnąć swoje cele.